Ajwaj, Jak czekista z czekistą, czyli dialogi Pipermana z Piperglancem. Najnowsza książka Stanisława Michalkiewicza do kupienia w capitalbook.pl. Pamiętajcie, to koszerny interes.
Proszę Państwa, witam Państwa w kolejnym cyklu pytań i odpowiedzi. Pawep. Szanowny Panie Stanisławie, od jakiegoś czasu mówiąc o Donaldzie Tusku, okrasza go Pan w specyficzny sposób epitetem obywatel, mówiąc na przykład obywatel Tusk Donald czy waginet obywatela Tuska Donalda. Skąd takie akurat Pana określenie na osobę premiera i czy ono nawiązuje do jakiejś konkretnej sytuacji? Pozdrawiam serdecznie. Postscriptum muszę przeczytać, bo to bardzo pochlebne postscriptum jest. Jest pan dla mnie geniuszem i to nie żadnym karpackim, ale wszechgalaktycznym. No dziękuję bardzo za ten komplement. Ale odpowiadam na pytanie. No, ja nie chciałbym tytułować obywatela Tuska Donalda premierem rządu, dlatego że on nie uważam, żeby on był politykiem samodzielnym. Nie uważam, żeby on był politykiem samodzielnym. No i zastanawiałem się, jak w tej sytuacji mam go tytułować i doszedłem do wniosku, że ponieważ ma obywatelstwo polskie, to mogę go tytułować obywatelem. Obywatel Tusk Donald ze swoim waginetem oczywiście, które tworzą znane powszechnie państwu wielce czcigodne waginessy Donalda Tuska. Nadistota. Panie Stanisławie, jestem pańskim wiernym słuchaczem i czytelnikiem już od przynajmniej 20 lat. Intryguje mnie postać Jarosława Kaczyńskiego. Otóż na pytanie któregoś ze słuchaczy, dlaczego te wszystkie terleckie, Sasiny, no słowem cała pierwsza brygada tak bardzo się słucha naczelnika i żaden nie śmie wierzgać przeciw niemu, odpowiedział pan, że nie śmie się domyślać. Ja bym prosił, żeby pan popuścił trochę wodze swojej intuicji i przedstawił nam jakieś domysły. Druga rzecz, no to druga rzecz to zaraz będzie, a teraz próbuję odpowiedzieć na to pierwsze pytanie. No, odpowiedź jest taka, że Terleckie, Sasiny, no słowem cała ta pierwsza brygada, dlaczego tak bardzo słucha się naczelnika? Dlatego, że naczelnik ma charyzmę. Naczelnik ma charyzmę. Oprócz naczelnika to charyzmę miał jeszcze charyzmatyczny premier Jerzy Buzek. Skąd się brała charyzma charyzmatycznego premiera Jerzego Buzka. No to tutaj trochę więcej wiemy, nie musimy się tak bardzo domyślać. Otóż charyzmatyczny premier Jerzy Buzek miał aż dwa pseudonimy operacyjne, Docent i Karol, jako tajny współpracownik Służby Bezpieczeństwa. Już stąd się brała jego charyzma. Podobnie charyzma pana premiera Marka Belki, który kierował przez rok cały chyba rządem, do którego nie przyznawało się ani jedno ugrupowanie w Sejmie. A pan profesor Belka Marek rządził sobie jak gdyby nigdy nic. Tak jak to Adam Mickiewicz pisze w trzeciej części Dziadów, mądrze i wesoło rządził sobie jak gdyby nigdy nic. I to wyjaśnia przynajmniej częściowo, co to jest ta charyzma. Jaką charyzmę, jaki rodzaj charyzmy ma naczelnik państwa, to ja dokładnie tego nie wiem, ale być może taki, że u progu transformacji ustrojowej pan generał Kiszczak w Magdalence, bo wprawdzie Jarosław Kaczyński, naczelnik państwa w Magdalence nie brał udziału w tych rozmowach, ale Lech Kaczyński brał udział i nawet, zdaje się, wódeczkę tam popijał, jeśli dobrze pamiętam. No więc w Magdalence wyznaczono mu rolę, że tak powiem, przedmurza chrześcijaństwa i patriotyzmu, podczas gdy tam najpierw tym postępactwu z Unii Demokratycznej, a potem Donaldu Tusku, kiedy została Platforma Obywatelska utworzona, no to wyznaczono rolę taką, że będzie nas tresował do nowoczesności. Obywatel Tusk Donald trasuje nas do nowoczesności, podczas gdy naczelnik państwa Jarosław Kaczyński utwierdza nas w patriotyzmie. Na czym polega ten rodzaj patriotyzmu? Na utożsamieniu interesu Jarosława Kaczyńskiego z interesem Polski. No i to wiele wyjaśnia. Proszę Państwa, tym bardziej, że Jarosław Kaczyński musi dbać o swoich pretorian, no bo oni owszem służą Polsce, ale przecież nie za darmo, nie za darmo.
I druga rzecz to pytanie, tu czytam dalej pytanie. Druga rzecz to pytanie, skąd u naczelnika taki filosemityzm? To pytanie oparte jest na pouczającym przykładzie zamierzchłych czasów wrocławskiego środowiska dawnego PC, co to miało jakieś prawicowo-wolnościowe i niepodległościowe złudzenia. Otóż onegdaj lokalne PC rozwijało się prężnie, skupiając prawicową inteligencję ze złudzeniami, aż pan naczelnik wówczas w swojej dwoistej jeszcze postaci wysłał z Warszawki pewną panią Żydówkę, którą uczynił pryncypialnie nowym zarządem lokalnej PC, pacyfikując lokalnych działaczy. Naiwni starsi ludzie pojechali do pana naczelnika, by wyjaśnić sprawę, ale po spędzeniu kilku godzin na korytarzu nie zostali dopuszczeni przed oblicze. I na tym skończyła się działalność lokalnego PC. Ci, którzy mieli złudzenia, stracili je bezpowrotnie. No, proszę Państwa, tutaj muszę się odwołać do pewnych faktów, których znaczna część opinii publicznej nie chce przyjąć w ogóle do wiadomości. Z pychy nie chce przyjąć do wiadomości, dlatego że pycha im podpowiada tej części opinii publicznej, że to myśmy tu sami, zresztą Kukuniek jest <laughs> najlepszym przykładem tego, że to on tu obalił komunizm i tak dalej, więc nie może dopuścić sobie do głowy, że tak naprawdę to tak zwane obalenie komunizmu zostało wynegocjowane przez Stany Zjednoczone i Związek Sowiecki. I jeśli chodzi o Polskę, to tutaj ze strony Departamentu Stanu amerykańskiego negocjował transformację ustrojową pan Daniel Fried z pierwszorzędnymi korzeniami. Z pierwszorzędnymi korzeniami. No i to wyjaśnia, że tak powiem, i filosemityzm naczelnika państwa, a poza tym może mieć naturalne skłonności takie do takiego. Żydofilów jest mnóstwo w Polsce takich bezinteresownych i wcale bym nie wykluczał, że w przypadku naczelnika państwa żydofilstwo, że tak powiem, bezinteresowne nakłada się na żydofilstwo interesowne. Także to tak jak to kiedyś za pierwszej komuny taki wierszyk kursował: w Poroninie na Jedlinie wiszą gacie po Leninie.
Kto chce w Polsce awansować, musi gacie pocałować. No to, a teraz można ten wierszyk strawestować w ten sposób, że tam na Czerskiej, na patyku wiszą gacie po Michniku. Kto chce w Polsce, kto tu chce politykować, musi gacie pocałować. No i to właśnie wyjaśnia te wszystkie skłonności naczelnika państwa. Quan Chi. Dzień dobry, panie Stanisławie. Chciałem spytać, czy oglądał pan Wejście Smoka? Chyba oglądałem to z Bruce Lee, z Bruce'em Lee, ale to dawno już oglądałem. On zresztą chyba umarł, ten Bruce Lee. Już, potem takie legendy krążyły, tam nawet Franek Kimono, czyli Piotr Fronczewski śpiewał taką piosenkę Ja jestem King, Bruce Lee, karate mistrz, <laughs> prawda? No i tego. Także oglądałem chyba, ale już dokładnie nie pamiętam. Tam się po prostu, no, karate się tam <laughs> uprawiają, leją się, że tak powiem, ciosami karate. Na tym ten film polega. El Koneser. Dzień dobry, panie Stanisławie. Czy słyszał pan inteligentną wypowiedź pani poseł Lewicy, niejakiej Magdaleny Biejat o żołnierzach wyklętych? Nie wiem, drogi panie, o którą wypowiedź panu chodzi. Czy chodzi panu o tę wypowiedź, że ofiary żołnierzy wyklętych powinny dostać odszkodowanie od Skarbu Państwa? No, jeśli tak, no to jaki wniosek z tego wyciągam, proszę państwa, i państwu też radzę wyciągnąć taki wniosek. Mamy dowód w osobie pani Magdaleny Biejat, że trzecie pokolenie UB walczy z trzecim pokoleniem Armii Krajowej. I pani Magdalena Biejat reprezentuje stronę ubecką. To nie ulega wątpliwości, skoro tutaj dla ofiar domaga się odszkodowania. Kitkacy Jones. Panie Stanisławie, ja to panu tylko chciałem zdrowia życzyć, co najmniej 100 lat wigoru ciała i umysłu. No dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo i nawzajem. Od czasów przedwojennych autorów nikt tak nie posługuje się słowem jak pan. Pozdrawiam serdecznie i dziękuję za wszystkie cenne lekcje. Wraz z pana, mam nadzieję, odległym odejściem polski naród straci swojego współczesnego Stańczyka. Proszę pana, no dziękuję za te miłe słowa, ale mam nadzieję, że, znaczy nie mam nadziei, tylko jestem pewien, że nie ma ludzi niezastąpionych. Cmentarze są pełne ludzi niezastąpionych, w związku z tym proszę się tak nie martwić, że naród polski tutaj będzie miał jakąś niepowetowaną stratę w związku z moim przeniesieniem się na tamten świat. Karrak. Dzień dobry, panie Stanisławie. Jak wyglądałaby druga RP, gdyby Dmowski i jego ludzie dostali pełnię władzy na początku lat 20.? Pozdrawiam. No, proszę pana, to jest pytanie z zakresu historii alternatywnej i pan tutaj oczekuje ode mnie, że ja będę tu puszczał wodze fantazji i roztaczał panu wizję. Rozumiem, że pan by chciał tutaj jakiejś apologetycznej wizji Polski pod rządami Romana Dmowskiego. Otóż widzi pan, ja po pierwsze to trochę przekraczałoby ramy czasowe tego naszego spotkania. Po drugie, strasznie trudno jest tworzyć historię alternatywną. A po trzecie wreszcie, i to właściwie po pierwsze powinno być, co to znaczy, że gdyby Dmowski i jego ludzie dostali pełnię władzy na początku, od kogo mieliby niby dostać? Władzę się bierze, a nie dostaje, bo jak ktoś komuś daje władzę, no to może odebrać tę władzę. Ten, kto daje i odbiera. To starożytni Rzymianie już taką sentencję mieli. Cuius est condere, eius est tollere. Kto ustanowił, ten może znieść. Problem z Romanem Dmowskim jest taki, że zarówno Roman Dmowski, jak i Narodowa Demokracja raczej uchylały się od wzięcia władzy. Raczej uchylały się od wzięcia władzy i wzięcia odpowiedzialności za państwo. To dobrze o nich nie świadczy, bo jak się chce państwem rządzić, no to nie można się uchylać od wzięcia odpowiedzialności za państwo. A Roman Dmowski jakoś, nie wiem, nie czuł się na siłach, czy no w każdym razie tak to wyglądało. Ale przede wszystkim, jak mówię, co to znaczy, że gdyby Roman Dmowski dostał pełnię władzy, od kogo miałby ją dostać? Kto by miał mu dać? Jaki Sanhedryn miałby? Bo właśnie Roman Dmowski był przeciwny wszelkim Sanhedrynom. WZ. Dzień dobry, szanowny panie Stanisławie. Jak tylko podano termin wyborów prezydenckich, założyłem się, że prezydentem zostanie pan Mentzen, chyba że go odwiedzi, nie daj Boże, seryjny samobójca. No to nie jest pytanie. Przyjmuję to do wiadomości, że pan się założył, taki zakład pan zawarł. No i tyle, to <laughs> życzę panu powodzenia, żeby pan ten zakład wygrał, bo nie wiem, Jaką stawkę pan tu postawił? Czytam drugie pytanie. Drugi zakład zrobiłem w październiku. Napisałem mecenasowi Giertychowi, że kaktus mi na nosie urośnie, jeśli Koalicja Obywatelska posadzi do kryminału złodziei z PiSu i swoich. No to swoich to na pewno nie posadzi, to jasne. Kto by dla nich kradł wtedy, panie drogi? Czy do złodziei z PiSu też chyba nie posadzi, bo to wszystko zależy od tego, jak tam z niezawisłymi sądami. Niezawisłe sądy też mogą się tutaj pewną rezerwę, mogą się tak nie angażować w 100%, zwłaszcza teraz, kiedy straciły amerykański jurgielt z tej agencji USAID. Także niezawisłe sądy mogą tutaj się zacząć reflektować. O, tak, nie będziemy się słuchać tak bodnarowców i tego całego obywatela Tuska Donalda, bo jak on pójdzie na dno, to może nas pociągnąć razem ze sobą. Więc bardzo możliwe, że pan tutaj ten zakład wygra. Ale czytam dalej. Jak dotychczas wygląda na to, że mogę wygrać te dwa zakłady, pomimo że definicja zakładu brzmi: zakład to taka gra, w której jeden jest oszustem, a drugi durniem. Pozdrawiam i życzę 100 lat plus VAT. Nie, dlaczego, proszę pana? Ta definicja nie jest taka zakład. No, dlaczego, proszę pana, jeden jest oszustem, a drugi durniem? Czasami się może się jakiś zakładowiec zakładać, że spełni się to, o czym on już wie, że się spełniło, no to wtedy jest oszustem, rzecz prosta. Ale tak nie musi być. Tak nie musi być. Mirek Nikitiuk pyta, o tu, dlaczego czczony jest bandyta wyklęty Bury, który spalił w lutym mojemu dziadkowi dom, gdy moja mama miała 2 lata. Z publikacji czczących Burego wynika, że pół roku wcześniej dostał od AK rozkaz niszczenia wiosek, który wtedy zignorował, a gdy zimą nie miał co żreć, to zajął się terroryzmem, co dzisiejsi wariaci nazywają bohaterstwem. No, nie tylko dzisiejsi wariaci tak postępują, proszę pana, wariaci w latach 40. też tak postępowali. Bury, powiada pan, spalił pańskiemu dziadkowi dom. No a czy nie mógłby pan uzupełnić tej informacji, czym się pański dziadek tak na marginesie swoich zainteresowań zajmował. Bo być może dziadek tam współpracował z Urzędem Bezpieczeństwa. No to wtedy ten postępek Burego już nie jest taki karygodny, bo wie pan, każda partyzantka likwiduje konfidentów. Likwiduje i to, bo to wtedy, że tak powiem, się zabezpiecza. Instynkt samozachowawczy. No, a ponieważ tu w tym rejonie to bardzo wielu ludzi przyznających się do białoruskich korzeni bardzo ściśle współpracowała się, z tamtych rejonów w ogóle rekrutowała się duża część milicji obywatelskiej. Także te podejrzenia, zwłaszcza w tamtym okresie, to podejrzenia nawet mogły wystarczyć, no i stąd takie rzeczy. Ale to proszę pana, widzi pan, jeżeli dla Polski na przykład, tutaj tak jak teraz się tłumaczą, wolno kraść, no to wolno też i zabijać, zwłaszcza, a ja nie mówię, że pański dziadek był konfidentem, ale dobrze było, gdyby pan tę swoją informację o pańskim dziadku uzupełnił, to wtedy byśmy mieli lepsze rozeznanie, jaką tutaj recenzję wystawić temu partyzantowi Buremu. I tym apelem o uzupełnienie informacji kończę ten cykl pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cyklu.
Najnowsza książka Stanisława Michalkiewicza do kupienia w capitalbook.pl.